Hej, dzisiaj nagrywamy Minecraft razem z Adim.
Siema.
No. Montażysta teraz wklej tu, hej tu kajto, wklej. Dobra, teraz może zniknąć. Dobra, i idziemy dalej. To w sumie dobrze ci wyszło. No, nawet nieźle. Panie montażysto, myślę. Pan montażysta. Dobra, to nie, no to tutaj, czekaj. I jeszcze będę sprzedawał bloczki. To byśmy porobili w sumie. Dokończyli sklep najwyżej, co dzisiaj? Taki luźny odcineczek. Nie wiem, może neteryt O, sorry, sorry widzowie. Najwyżej może cięcie zrobi pan montażysta. Ale nie wiem, czy mu będzie się chciało. Dobra, to może zróbmy tak, że tutaj są te naturalne rzeczy, jak to mówię, no to tutaj będzie on, netherrack. A jeszcze cyk, to będzie najwyżej tu. Tyk, tyk. Dobra. A tutaj... Nie, ja myślę, że ktoś to kupi. O Jezus, kości jeszcze. Milion. Okej. Dla zrobimy...
Saki.
Glowing.
A patrz, poczekaj.
No.
Patrz. Weź to. Chodź, idziemy do tych tabliczek.
Do tych?
No. I idziemy to podświetlić.
A jak się to robi? Czekaj, poka. Tak, i to się...
No i teraz musisz podświetlić, tylko musisz coś napisać.
Aha. Elo.
Nie, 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 nie. O, no. I widzisz? Świecące.
A jak się zniszczy, to wypada?
Nie.
I tu już zawsze będzie, nie? Ej, to po co te glow in saki?
Ale to fajne jest.
Czy my możemy częściej tak w sumie robić? Okej. W sumie nie wezmę tu te glow in saki. Nie wiem, może...
Dobra, tutaj mamy tyle tego. Myślę, że tu jeszcze by mogły być armorki w sumie z tej mojej wieży. Poenchantować je? No to Bibi miał zapasową, bo w sumie po tej śmierci to on ma jakąś zdechłą żelazną. Enchantowaną. Tutaj jest jakiś słabiutki secik. W sumie nie wiem, ostrość dwójka, taki fajny miecz nawet. No. No to w sumie my teraz, ja bym zrobił cięcie i pójdziemy tam do Netheru i poszukamy, wiecie czego? No, jak to się mówi? No. No. Dobra, wracamy po tym, no, krótkim cięciu, bardzo krótkim. I jesteśmy już w Netherze, będziemy farmić strzały! A masz! Nie, nie żyjesz. I expa w sumie musimy trochę porobić. Szkoda, że
Przecież masz 71 level. Panie.
A, stówkę trzeba dobić, co?
Nie wiem, czy w tym odcinku.
W sumie dużo ich jest, co nie? A i ten gaz zaraz będzie nawalał tego fireballa. Przyszliśmy farmić strzały i teraz strzelę gasta. O. No tracę strzały!
A tam jest ten bastion. Tam jest ten bastion, o którym mówiłeś. Tam są blazy chyba? Nie. To są te słupy z tego dziwnego bazaltu.
Au! Nie żyję chyba.
O ja.
Nie będę strzelał, bo po co?
Enderman.
No wiem.
Edek.
No bije mnie jeszcze, no.
A w tamtym odcinku tyle Endermanów. A totem skąd wziąłeś?
Miałem.
Mhm.
Portal.
A to jest ten drugi chyba?
No chyba.
Czy ten sam? Ten sam chyba.
Nie wiem, chyba. No kurde, no nie mogę biegać tak długo.
Ciekawe dokąd prowadzi. No bo to jest ten piasek dusz, który spowalnia. Jakbyś miał szybkość dusz na butach, to byś mógł.
Masz.
Aha, jeszcze się podpalił. Zemścił się.
Jeszcze to jest pigman. Dobra. Masz przerąbane. Jak są jakieś tutaj pigmeny, to masz przerąbane. Bo u mnie na serwerze to było kilkanaście pigmenów wokół siebie, nie? I mój kolega chciał expa, nie? <laughs>
Jego sklepały?
Prawie, prawie.
Gdzie?
No, na szczęście miał totem.
A czyli go sklepały tak naprawdę.
No.
Pewno zbrojka dobra nie była, bo by mnie to by nikt nie sklepał.
Mhm. Na pewno?
No. Jeszcze mój parkour na trybie dobry.
Dobra. Spróbuję dołączyć jutro na konsoli i zobaczymy, kto będzie lepszy.
<laughs> Klepię cię na te 360, zrobię 100 razy.
<laughs> Jak ty mnie... Panie, jak ty mnie nie rozklepiesz. Jak ja ci taką strefę założę.
Ej, zobacz, niebieski.
No zbierz ten piasek, to będziesz miał ten taki niebieski.
Czekaj. Ty gówniarzu, no co mnie palisz? Ej, ile tu jest mieczy? Ej, to jest... Niestety, ale tu jest zadyma, dobra. Chyba nie żyje już. Jakby co, to refy na następne odcinki. Refy w komentarzu, serducha. <laughs> Ale to jest... Ej, fireball jest kozacki.
No, szkoda, że nie można rzucać.
No, ej, to było...
No i co, panie? O kurde.
A. Ej, się wkurzyłem na pana.
Pana gasta. <laughs> Dostał. Eduś. O nie, piglin. Ej, piglin, wyrzuć mu złoto.
A mam?
Masz dwa staki. Prawie.
Hej. Cześć.
Dawaj, wyrzuć mu.
Czekaj, ja nie rzucam, wiesz, jak ja to robię? Gdzie jest?
Gdzie on jest? Panie, bo zginiesz!
Masz. Bo zginiesz. Klik. No.
Zobaczymy, co da.
Nagle blok złota. Coś dałeś?
Nic.
Gówniarz. Zabrałeś mi złoto! Stój, bo strzelę.
Ale pigliny <laughs> zawsze muszą coś dać, jak się im da złoto.
Na ziemię, pan zastrzelę pana. Masz!
Chyba nie było, co?
I w tym odcinku chyba będzie 72 level.
Ej, czekaj, ile jest pigmenów?
2.
Ja wiem, jak to zrobić. Pyk. Pyk. Co?
Niezniszczalny był. <laughs> Dawaj, wracamy. Łza gasta.
A ja nie lubię tego.
Ale będziesz mógł zrobić bacona, panie. Później. Ja nie pamiętam, jak się robiło bacona. A nie, potki będziesz mógł chyba zrobić jeszcze. Nie pamiętam, co się robiło z łzy gasta.
Właśnie chciałem...
Jak coś, to widzowie piszcie w komentarzach, co się robi z łzy z gasta.
Ej, skąd nawala ktoś? Walnął stamtąd. Ej, może Bibi jest?
Nie, to by pisało na czacie.
No ja nie patrzyłem na czat.
A ja patrzyłem. Ja ciągle się w ten róg patrzę.
No, panie montażysta, proszę zaznacz.
No. Także...
I tak bym nie zginął.
Ile masz staków?
Dlaczego?
Strzał.
Ej, zrobiłem tylko 12.
Ale lipa.
Ej, wiesz, jak tak farmiłem tę całą drogę do Gdańska, to wiesz, coś idzie.
Gdańska.
No tak.
<laughs> O, tam. Cwaniak.
Co kampisz?
Kamuś. Kapuś. Kapuś.
Pusta i trafię w każde gusta. Gdzieś.
O nie.
O, to jest mocne. O, to jest kozackie, czekaj. Ej, gdzieś tą dziurę dokopię do...
<laughs> Przecież tak można nakopać nederyt. Panie. <laughs>
No co mnie strzelasz? Ej, odbiłem!
Strzałą. I teraz by ci się na tym. Na czacie wyświetliło normalnie na kompie albo na tym.
Ej. No.
Na konsoli by ci się wyświetliło.
Co?
Jak to? Zwrot do właściciela, nie? I żebyś zabił gasta swoją własną bronią.
A czemu niby?
To jest osiągnięcie. Ej, niezniszczalny.
O kurde, lepiej uciekam.
A to może szkielet Herobrine'a? A jeszcze przed odcinkiem Herobrine trzy razy zabił Kajtka.
No. Tylko że ustawiliśmy, żeby te itemy się nie traciły.
No.
Lecimy?
Lecimy. A czemu taki wyżeł?
Ej, może taki. Ej, kiedyś zróbmy odcinek taki, że lecimy. A. Oby nie walnął. I nagle brzy rozwala portal.
No.
A, ej, a ja odłożyłem zapalniczkę. Ej, to bym.
To by było normalnie.
Po wszystkim.
No.
O Jezus. Byśmy musieli się tepać. Albo gorzej. Chciałem iść
No. Ale tego byśmy nie zrobili.
No. O kurde, ej, cave.
W cave'ie.
Ile żelaza jest? Dobra, nie kopię. Axolot? Axolot! Axolot! Panie.
A tutaj by mógł być.
Nagle niebieski. O, jest pan niebieski! No co mnie klepiesz?
Pan w niebieskich portkach, jak już. <laughs>
Dobra, po mnie. Poczekajcie, trzeba coś zrobić. Tepnąć trzeba. Niestety.
No.
Albo na odwrót. Ej. Nie tepłem się, myślałem. A. Pyk. I na wieżę. Ej! No, co za.
Ale tylko jedno serduszko.
Ale poniszczono jakby co turret i lecimy z koksem.
No, najbardziej to klatę bym teraz naprawił na swoim miejscu.
No ale wiesz, to będzie kosztowało z 1000 levela. Dobra, najwyżej nową zrobię.
No.
No więc... Co tu można powiedzieć? Czekaj, czy to jest... Nie, nie patrzę. No nie. Jaką banię? A skrzątań. Mhm. Dobra, mój sklep. Mój sklep. Mój, mój, że mój. To jest mój sklep. Mój sklep! Ej. Zobacz. Ej, jak jedna łapka, to jest jedno jabłko. Do następnego odcinka, bo mi się przyda. Tu zaczynałem. Strzelę fajerwerka w tamtą stronę. To jest mój pierwszy crafting. Mój pierwszy.
I trafił idealnie chłop.
Podpalił mu się pierwszy crafting. Mój pierwszy crafting. Słodziutki crafting. Ale super. No nie wiem, czy to już jest koniec odcinka, czy nie. Która godzina? 21. 21. <laughs>
Trafił pan.
Ale fajnie mi to wyszło, czy nie?
No.
No teraz tak, że tu na to wskoczę i się podbuduję. I do góry.
Mhm. Up.
Ej!
A nie udało się. Lipa.
Okej.
No.
Dobra, ej, na następnym odcinku będę pobijał parkour i taki zrobimy. Albo to nie będzie na tym świecie. Ogólnie sobie stworzę nowy. Kumacie? I tam zrobię taki kozacki parkour. Ej, a jak wam się podobało Bed Wars? Napiszcie w komentarzu. Nie no. Dobra. Trzymajcie się. Nara.
Pa.